Cześć, witajcie. Dziś zrobimy specjal e, zarówno na pięćdziesiąt subów. E, Przepraszam was, że nie było mnie na YouTube. Przepraszam was, e, że nie było na YouTubie mnie już jakieś jakiś miesiąc. Ym, Za to wynagradzam wam, e, bo interesuję się teraz czym? Harrym Potterem. Więc y, zobaczmy, co przygotowałem na okazję właśnie, że lubię Harry'ego Pottera. Y, wykonałem to własnoręcznie, a jest to badyl z podwórka. Tak, jest to badyl z podwórka. Żartuję oczywiście. Y, jest to różdżka wykonana przeze mnie. Robiłem ją. Y, wziąłem patyk. Y, przełamałem go na pół. No, powstało takie coś. I takie coś było na początek i ja to tak y, nożyczkami, już wam pokazuję, jakimi możecie nawet to zrobić. Takimi normalnymi nożyczkami po prostu y, zdarłem to. Y, no, tutaj na końcu różdżki to pomalowałem. W sumie potrzebujecie tylko do tego. Potrzebujecie tyle, serio. To jest potrzeba zielony kolor, tylko że ma żaczek i czarną kredkę na przykład do oczu dla kobiet, które mają, dla charakteryzacji, albo po prostu taką bambino zwykłą, na przykład taką, tylko że czarną. I oczywiście nasz patyczek, więc zaczynamy do omawiania. Nie wzorowałem się na żadnej z różdżek. Mogę wypowiedzieć zaklęcie. Dobra, weźmy na tym zaklęcie, wypróbujmy. Oculus Reparu. Wiem, tu nie ma okularów, ale albo Crucio, albo Avada Kedavra, albo Leviosa, a nie Leviosa. Nie, odwrót. Mówi się Leviosa, a nie Leviosa. Dobra. Taki wstępik. W sumie nie wstępik. <laughs> Tak wygląda różdżka. No, zacznijmy od przodu. Tutaj pomalowałem czarną kredką. Pomalowałem czarną kredeczką. Jak o tu.
Tutaj y, pomalowałem, wy nie będziecie tego widzieć. Y, zdrapałem i pomalowałem troszkę y, złotym. Później y, wziąłem flamaster zielony. Zrobiłem tu. Później tutaj zrobiłem, obciąłem jedną, jedną, pamiętajcie, jedną warstwę i pomalowałem na czarno. Tutaj musicie zrobić tak, jak wam się podoba. Y, jeszcze raz pokażę, że to jest druga warstwa i tu pomalowałem na czarno. A tu mamy warstwę pierwszą, yy, którą też pomalowałem na czarną kredkę. Tak możecie zobaczyć. O, coś chyba się nie zrobi. Czekajcie. Nie. Ostrość. Nie no, widzicie. Coś tam nie wychodzi. Yy, zaraz wam pokażę, jak wygląda to z, z, ze mną. Yy, mam, jeszcze zaraz wam pokażę mój pokoik. Yy, w kolejnym filmie też na specjal pięćdziesięciu subskrypcji. Ostatni, od ostatniego filmu tego mój pokój i nowy stażysta, stażysta, stażysta yy, się dużo zmieniło. Yy, spróbuję to chwilkę posprzątać i wam pokażę. A teraz pokażę wam, jak wyglądam ja z różdżką. Tak wyglądam ja. Uwaga. Tu, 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 tu. Crucio! Avada Kedavra! Evento! Evento staki! Yy, jeszcze jakie tam były? Avada Kedavra! Będzie makabra! Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.